Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Galeria handlowa New jest na wprost, ale uważaj, niedaleko będzie przejeżdżał burmistrz Callahan, więc pełno jest blokad.
Hej, cześć, siemano, witajcie, z tej strony Michał i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z naszej serii Mirror's Edge. Mamy się dostać do galerii handlowej dzisiaj i prawdopodobnie tak właśnie zrobimy. Ja od razu przechodzę tutaj do rozgrywki oczywiście, bo zawsze na początku dużo gadam, mało robię, co się przekłada później na to, że odcinek jest długi i mało w nim robimy, więc od razu przejdę może do tego, żeby grać. A w międzyczasie będę wam mówił różne pewne rzeczy. Otóż pierwsze, co bym chciał wam powiedzieć, to to, że chyba w tym odcinku już nie będzie autodaka,
Powinno być przejście na kładkę między sekcją 3 i 4.
ponieważ zwróciłem uwagę, że nie wszystkim z was się to podoba, a po drugie, ten autodak jest po prostu troszeczkę uciążliwy, ponieważ bardzo mota mi się obraz z dźwiękiem podczas nagrywania właśnie, podczas montowania autodaka i jest to po prostu uciążliwe.
Na łączach C nadchodzą następni niebiescy.
A myślę, że jak będzie po prostu troszeczkę ściszona gra w stosunku do mojego głosu, a ja będę przerywał mowę moją na czas właśnie... Co mam zrobić? Aha, tutaj. Na czas właśnie dialogów w grze, to również będzie dobrze. I chyba się nie obrazicie, że tak to będzie wyglądało. W ogóle nie wiem, gdzie mam iść ogólnie i cały czas zmierzam w takim kierunku dość nie wiem, gdzie mam iść znowu. Zejście na tor niski, strop, uwaga na głowę. Okej, no dobra, może mamy iść tam do przodu cały czas. Wow, jaki skok. Nie, nie tu chyba. Tu nie. Czyli gdzie? No kurde, nie wiem, gdzie mam iść. O, tutaj. A teraz gdzie?
Zejdź po torze czwartym na następne schody. W pobliżu powinna być alejka. Wracaj na dach.
Gdzie jest tor czwarty?
Tam twoje miejsce.
Gdzie są... Kurde, nie widzę toru czwartego. Są tu gdzieś podpisane te tory? Dobra, będę biegł w tą stronę. Ta jest taka dłuższa się wydaje, więc możliwe, że to tutaj mamy iść. Tor trzeci. O, to tu będzie tor czwarty chyba. Analogicznie.
Wieża Safe, rusz się. Nie daj się namierzyć tej
Tor trzeci.
Tor czwarty, okej. Tu mamy iść.
Alejka jest tutaj, widzisz? To ruszaj.
No widzę, widzę. Okej, ruszam. Zjazd w linie. Troszeczkę tak po omacku wszedłem, ale okej. Chociaż doszliśmy w dobre miejsce. Chyba dobrze biegnę. Tamta ciężarówka coś mogła mieć w sobie, jakąś znajdźkę, bo była otwarta. Ale teraz już nie będziemy się do niej wracać. Nie ma większego sensu. Winda, okej. Zobaczymy, co po tej windzie będzie. Biała winda, wow, a zawsze były zielone czy żółte, coś takiego. Chyba jeszcze się nie spotkaliśmy z białą. Chyba że źle pamiętam, możliwe, że już była nawet. Zaraz zobaczymy, gdzie nas wypuści ta winda. Wow, na dachu. Fajnie. Po schodach? Nie, przecież to jest Mirror's Edge, gdzie będziemy po schodach chodzić. Tutaj by się przydało, żeby wyskoczyć. Cały czas mówię wam, że idę po omacku, bo taka jest prawda. Czy mam iść tutaj na te schody? Czy troszeczkę źle myślę? Może tutaj. Tak, na te schody bym chyba nawet nie doskoczył. Czyli źle myślałem. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tu gdzieś na górę. O, tutaj, okej. Mam w planach ogólnie jeszcze wam powiem, nagrać dla was jakiś film z Tery Online, ponieważ ostatnio udało mi się w końcu ją z powrotem zainstalować, ponieważ
Przed tobą niebiescy zajmują dach. Chyba będziesz musiała powalczyć.
odkąd mam nowy komputer, to dość ciężko było mi właśnie z instalacją tej Tery. Ale teraz już się udało. Kurczę, jakieś dźwięki systemowe się tam włączają. Prawdopodobnie ktoś do mnie pisze i zapomniałem wyciszyć tych dźwięków. No ale trudno. Chyba nie są aż tak głośne. No właśnie, udało mi się zainstalować tą Terę w końcu. I w końcu chciałbym coś dla was z niej nagrać, bo to jest też naprawdę ciekawa gra. I taki jeden filmik z tej Tery również mógłby być ciekawy. A i nie udało się, kurde. Teraz się uda. Też się nie udało, no kurde. Nie no, w każdym odcinku z Mirror's Edge musi być jakiś fail. Niekoniecznie z skakania. Może być właśnie również z walki. Wow, co ja zrobiłem?
No, złapałem. Wow, udało się. Dobra, zabij go. I zaraz tam bierzemy tego na dole, który też strzela. Wow, kilku ich tu jest. Czy mi starczy amunicji, żeby go zabić? Jest, starczyło. Dobra, to którędy teraz? Teraz tutaj. Okej, tu jest czerwona lina. Udało się doskoczyć. Do windy? Czy... Nie, tam nie ma nic dalej. Takie pomieszczenie bez sensu trochę.
Nieźle ci idzie. Do celu jeszcze kilka przecznic.
Okej. Jeszcze kilka przecznic. Czyli teraz idziemy górą, to znaczy w górę, windą, która już nie jest windą, to znaczy jest tylko szybem na windę. Okej, tutaj. A, tu są czerwone drzwi. Wjazd z buta. I gdzie teraz? Gdzie teraz? Na górę chyba, tak? Tu mam wyskoczyć? Czy... Tak, chyba tutaj. Mhm. W ogóle kto stawia rower na budynku tak wysoko? Ktoś tutaj mieszka, czy co? Ale po co by wystawił rower w takie miejsce? No, nie wiem. Troszeczkę mi się zdaje to nielogiczne, no ale co ja mogę wiedzieć? Może akurat w tym mieście to jest takie modne wystawianie roweru na dach budynku? Dobra, idziemy dalej, zobaczymy, co tutaj będzie. Cały czas zmierzamy chyba ku tej galerii. Okej, jesteśmy blisko tej galerii, więc będziemy dalej. Tutaj... Czy tu coś jest ciekawego? Chyba nie, bo tu jest płot, więc raczej mamy iść tu, gdzie nam każą. Całkiem nieźle mi już to skakanie idzie. Na pewno lepiej niż w poprzednich odcinkach, bo jak pamiętacie, było parę faili również ze skakania. Ale teraz już jest ok. I nawet mniej więcej rozumiem teraz logikę tej gry. To znaczy rozumiem momenty, w których nie ma nigdzie czerwonego i oni chcą, żebym wiedział, gdzie iść. Czyli tak na ogół już mniej więcej rozkminiam, gdzie oni chcą, żebym szedł. O, w ten sposób bym to ujął. Łoch, ale go zdjęło. Ale zdążył w nas też strzelić. Niemiło.
Wycofać się. Teraz już chyba dasz radę.
Wejść na teren galerii bez kupityku.
Wycofali się? To jakaś nowość, bo zawsze we mnie strzelali ile się dało. Tu się nie opłaca wskakiwać nawet. Ślizg. Doskoczę tu? O, udało się. Muszę jakoś ten płot przeskoczyć, wiecie, o co chodzi? <gasps> O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Pierwszy fail dzisiaj ze skakania. No dobra, zawsze musi być kiedyś ten pierwszy. Na każdy odcinek przypada mniej więcej po kilka, więc ten jeden nie robi różnicy. Znowu go zdjęło. Spróbujemy, trochę to będzie hardkorowe, ale spróbuję zeskoczyć z... Chciałem zeskoczyć z tej liny na tą drugą, ale chyba to jest niemożliwe. Popróbowałbym jeszcze, ale nie chcę, żeby kilkanaście razy powtarzać jeden fragment. No. No dlaczego? Dlaczego? <laughs> Dlaczego oboje byli tak blisko i dlaczego oboje chcieli mnie okładać? A i ta gra jest nie fair dla mnie trochę. Dobra, ominę was w ogóle może. O ile to możliwe. A, możliwe. <gasps> Jest, udało się! Wow. No nieźle. Teraz tak bardziej speedrunowo to zrobiłem niż zwykle. Tu sobie wskoczę. Okej, udało się. Co tutaj mamy dalej? Tu zaraz się jakieś pewnie wejście szykuje. O, tak jak mówiłem. Tu dam radę przeskoczyć? Nie dam rady. Więc muszę coś zrobić tradycyjnie. Po budynkach. Kurczę, jak tam wejść? O, udało się. I teraz przez płot. I do drzwi. Znowu rower na dachu. Nadal nie rozumiem, o co tu chodzi. Czy to jest ta galeria, o której tak mowa cały czas? Czy to jeszcze nie jest ona? Zaraz się okaże. O, żółta winda, okej. Ogólnie ta winda wygląda cały czas tak samo, tylko zmienia się kolor chyba. No chyba, że ja jednak nie zwróciłem uwagi, ale wydaje mi się, że zawsze jest ta poręcz i zawsze jest takie same lampy i tak dalej, tylko są inne kolory po prostu. Ta reklama na pewno zawsze jest. Tego jednego jestem pewien. Szczur! Uhuhu. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w galerii chyba. Nie, jeszcze chyba nie. Tu jest dopiero galeria.
Jak się do niej dostać? Tu jest wejście takie zwykłe, ale coś mi się wydaje, że musimy iść tutaj, bo to jest jedyne otwarte wejście z tych 6 możliwych. Tak, musimy iść tutaj. Tam ludzie sobie spacerują. Fajnie by było jakoś zbagować grę i spróbować wejść tam na górę, ale nie wiem, czy jest to wykonalne. Którędy by można tam wejść? Dobra, nie będę się w to zagłębiał teraz. Wiem, że na pewno da się mieć styczność w tej grze z ludźmi. Oczywiście bez wykorzystywania błędów jest to niemożliwe. Ale ogólnie da się. Da się, da się, bo widziałem to na jakichś filmikach, że można mieć kontakt z ludźmi. Gdzie my jesteśmy? O! Jak miło, znaleźliśmy torbę. I jakieś zwierzątko narysowane ogólnie. Ale okej, to nas teraz nie interesuje. Idziemy cały czas przed siebie. I teraz jesteśmy już w galerii, okej. Przedostaliśmy się. I co w tej galerii mamy robić?
Roper miał się spotkać ze swoim koleżką w Atrium, nie? W takim razie idź naprzód.
O, będziemy biegać za gostkiem. To będziemy mieli chociaż coś do roboty. Ciekawszego. Wow, wow.
Radio oszalało. Uciekaj!
Dobra. Mamy windę, to może skorzystamy. Troszeczkę nam się tutaj szkło w tej windzie psuje. Ale chyba nie pęknie, to jakieś jest kuloodporne. O, jednak pękło. Czy ja dobrze biegnę?
Faith o tym nic w radio nie mówi.
No trudno. Takie życie. Nie o wszystkim w radio mówią. Oho, ho, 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 ho. A nie wiem, gdzie uciekać.
Wspinaj się na górne piętra.
Wspinaj się na górne piętra. No dobra, skoro tak mówisz. W końcu mi pomagasz, więc pewnie będziesz wiedział, co mam robić. Tu wygląda, jakbym mógł się wspiąć. Zresztą jest czerwone. Tam jest szyb wentylacyjny, tylko jak się tam dostać? Tędy?
Uciekaj na dach, Faith.
No okej, okej. Rozumiem, że na dach, ale którędy? Którędy? No fuck, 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 fuck. Widziałem ten szyb. Wiem, że mam tam iść, tylko nie za bardzo wiem, którędy.
Wspinaj się na górne piętra.
Dobra, jeszcze raz się tam udamy. Może teraz się uda. Tu, nie, patrzę, czy są jakieś skróty ogólnie, ale chyba muszę iść jednak po schodach. Tutaj w prawo, na górę. To już wiem. O kurde, nie wybiłaś się.
No. I co teraz?
Uciekaj na dach, Faith.
No dobrze, mówiłeś już to. Jeszcze mi powiedz, jak to zrobić, to będę szczęśliwy. Tutaj? Nie, raczej na pewno nie tutaj. Tędy jakoś się dostanę na szyb? Do szybu?
Dalej.
O, dostanę się, tu jest jakiś inny.
Galerii jest rejon konserwacyjny. Struktury podpierające konstrukcję. Stamtąd będzie
Czyli spoko, okej. Tamten szyb może był dla zmyłki troszeczkę. Zupełnie... A nie, dobrze. On też ma się świecić na czerwono, tylko po prostu... Po prostu taka zmyłka w sensie, że ja myślałem, że mam się tu jakoś od razu dostać, a miałem tam wejść poprzez inny szyb.
Myślisz, że Rob Burns się wystawił?
Czyli taka półzmyłka, że tak powiem. Ogólnie mam jakieś dziwne wrażenie, że mój dźwięk może się dzisiaj źle nagrywać. Mam nadzieję, że to jest tylko złe przypuszczenie. I że wszystko się nagrywa bardzo dobrze.
Właź wyżej, Faith.
No ale zobaczymy. Póki co idziemy dalej. Nie będę teraz minimalizował gry, żeby specjalnie zobaczyć, czy się dźwięk nagrywa. A czyli mam tu wskoczyć? Prawdopodobnie tak, tylko musimy poczekać, aż to się wyłączy. Aha. Jak ją to zabiło, to normalnie... Aj, dostaje 10 kulek i żyje.
Właź wyżej, Faith.
Wchodzi w ledwo ruszający się wiatrak i ginie. To jest właśnie logika Mirror's Edge. No ale trudno. Tak samo jak spadnie z dużej wysokości, to przeżyje, ale jak spadnie z wysokości o metr niższej, z której gra nie przemyślała, że tam można wyskoczyć, to wtedy już jest tragedia. Dobra, poczekamy, aż się całkowicie zatrzyma i teraz wskoczymy. Okej. Jakoś tu ciemno trochę, ale tu mamy iść, bo tu chyba się policja pokazała. Na górę? Chyba tak. Czy mam się z nimi strzelać?
Cholera. Mają generator maszynowy.
O nie. Dobra, będziemy mieć pistolet chociaż. Troszeczkę mało życia nam chyba zostało, bo się wszystko świeci na czerwono.
Udało się zabić tego z karabinem, więc weźmy od niego tą broń i zobaczymy, co tu się będzie dało zrobić. Wow! Czy ktoś tu będzie nas chciał zabić? Czy to był tylko ten jeden gość? No przed chwilą były tłumy, teraz chciałbym znowu. O! <laughs> Ale łatwo giną. Przednia zabawa, muszę wam powiedzieć. Ale chyba nie to jest teraz naszym zadaniem. Powinniśmy się chyba udać właśnie w to miejsce, które myślałem.
Według Drake'a powinno być jeszcze wyjście po drugiej stronie atrium. Musisz tam dotrzeć, Faith.
To wygląda, jakbyśmy mieli tam wejść, tylko którędy? Tutaj? O, tutaj. Tu jest czerwone. A po ścianie damy radę? Zaraz zobaczymy. Okej, udało się. Okej, czyli całkiem spoko. Cały czas jesteśmy w tej galerii. Nie wiem w ogóle, po co tu przyszliśmy. Tu miał się spotkać ktoś z tego, co wyczytałem tam. Tylko coś nie za bardzo trafiliśmy na to spotkanie.
Jeszcze jedne drzwi i wyjdziesz.
No okej.
Chyba mój mały kumpel wrócił.
Myślisz, że to on?
Nie wiem, ale znam kogoś, kto wie.
No i to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Jeszcze sobie zobaczcie tutaj ten przerywnik.
Cześć, Faithy. Miło cię znowu widzieć.
Odrobina perswazji i Ropeburn stał się rozmowny. Opowiedział mi o spotkaniu z zabójcą Pope'a w galerii.
A zatem przyszłaś mi podziękować.
Zgadnij lepiej, kto na mnie czekał.
Nie wiem, Faithy. Ja tu przychodzę na precle.
Niezła ekipa niebieskich. I oczywiście nic o tym nie wiesz, co?
Nie, Faithy, to nie ja! Ach. Poza tym, gdybym chciał cię widzieć martwą, nie sądzisz, że sam bym cię zabił?
Masz rację, nie dałbyś rady tego zorganizować.
Nie, nie zachowuj się tak.
Ropeburn nie żyje.
Szacun.
To nie ja.
No cóż, musisz uważać, z kim się zadajesz.
<laughs> A to już wiem nie od dziś.
I znów tu jesteśmy. Obawiam się, że trzeba będzie przerwać to spotkanie. Mam trochę planów. Wiesz, jak to jest. Spróbuj nie dać się zabić.
Merk, Merk, możesz już przestać udawać, że nie podsłuchujesz?
Co się dzieje?
Możesz sprawdzić Pirandello Kruger Security?
Jasne.
Czemu pytasz?
Kiedyś widziałam tę nazwę. W biurze Row.
Berna i gdzieś indziej.
Specyficzne logo. Masz coś?
Nic specjalnego. Alarmy, ogrodzenia, wozy pancerne, prywatna ochrona. No proszę, ochrona naszego świata.
Gdzie mają biuro?
Jest ich kilka w mieście. Najnowsze w pobliżu doków.
Podaj mi jakieś współrzędne.
Sprawdzę ich.
Idź do tamtego budynku z logo psa. Powinno się dać wejść przez rampę.
Okej, czyli w tym momencie zakończymy nasz odcinek. Jak widzicie, jesteśmy już w następnej misji. Nie będę tutaj nic robił, tylko z tego miejsca zaczniemy sobie po prostu następny filmik. Jeśli wam się spodobało, oczywiście zapraszam do wszelkiej aktywności na kanale. Tymczasem, no nie wiem, co jeszcze mógłbym wam powiedzieć. Chyba nic więcej do przekazania wam nie miałem. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku, czy tam w następnym filmie, jeśli oglądacie też inne serie. Na razie, cześć, pa pa.